Cześć wszystkim, z tej strony Aurora i dzisiaj widzimy się w Ranch of Rivershine. I ciekawi mnie, co tutaj dzisiaj będzie ciekawego. Ach, właśnie widzę. Witaj, Aurora. Słyszałam... To jest ona? Tak. <laughs> Słyszałam wieści od Liama, że zbudowałaś miejsce dla swoich koni do rozmnażania. Pomyślałam, że trochę dam ci rad co do rozmnażania koni i opiekowania się źrebakami. Także jeśli masz czas, odwiedź mnie w mieście. Na pewno... Yy, ach, <laughs> inaczej. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę twoje czempiony, które wyhodujesz na swojej farmie. I kogo my tu mamy? Od Aishi. Cześć, cześć Aurora. Yy, jak tam twoje yy, plony? Nie zapomniałaś ich przypadkiem podlewać, prawda? Haha, tylko się śmieję. <laughs> Nie musisz ich podlewać. Yy, przyjdź do mnie i pokaż mi trochę marchewek, które wyhodowałaś. No dobra, właśnie możemy zobaczyć nasze plony. W sumie można by dzisiaj też dokupić trochę nasion i faktycznie coś zasiać. Co my tutaj mamy? Czy to już jest... <gasps> Jest, dobra, do zebrania Milo. I zdecydowanie musimy, bo chyba nie mamy żadnych. Czekajcie, zobaczmy. A nie, mamy coś. Dobra, orchard grass. Czyli tutaj trawę możemy ją zasiać i możemy zasiać marchewki. Dobra, fajnie by było coś jeszcze dokupić, bo mamy miejsce jeszcze, dobra, na cztery różne uprawy. Także fajnie by było chociażby siano dla naszych koni zasiać. A a propos naszych koni, zaraz zobaczymy, jak tam idzie naszym wybrankom. Do Stellar Meteora jeszcze wrócimy. A zobaczmy, co tam u naszych kochaniutkich. Trochę są od siebie daleko. <laughs> To chyba nie wróży nic dobrego. Zaraz zobaczymy. <gasps> Little Spring jest w ciąży. O kurcze. Okej. Okay. Czyli jak ona jest w ciąży, to czy mogę je stąd... Czy powinnam je stąd zabrać, czy nie? Powiem wam, że nie wiem. Może faktycznie pojedziemy do Madeline i chyba nawet pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to właśnie do niej pojedziemy. Wejdziemy do sklepu przy okazji. Ale no dobrze by było się jej spytać, co właściwie mam teraz zrobić. Także ogarniemy naszego meteorka. Na pewno go sobie... Yy, ile on ma tutaj? Na pewno go sobie yy, nakarmimy. Yy, możemy mu dać Double the Horse Endurance. To jest, dobra, może, może to. Wyczeszemy go oczywiście, bo troszeczkę tam stał w stajni. Dawno do gry nie zaglądałam. <laughs> Także zdecydowanie go wyczeszemy. Jak tam szyjka? Szyjka też brudna. Brzuszek. Okej.
Dobra, super. Na pewno zgarniemy kubki. W ogóle on ma strasznie słabe zaufanie z nami, ale na spokojnie wszystko jest, jesteśmy w stanie zbudować. No dobra. Także tak. Zgarniamy go i przejedziemy się do miasta. Jak on wyglądał? O, on nie ma ogłowia! Jejku. Moment, dlaczego ty nie masz ogłowia? Czy to jest coś, co mówiłam pewnie w poprzednim odcinku i zupełnie o tym zapomniałam? <laughs> Może tak być. Czemu ty nie masz żadnego ogłowia? Bo faktycznie nic nie masz. Eee, moment, co my tutaj mamy? Classic Bridle? No, klasyczne. Nie mamy żadnego czarnego ogłowia, teraz tak sobie pomyślałam. No faktycznie nie mamy. Mamy tylko to klasyczne. Trzeba pokupować jakieś, yy, jakieś ogłowia zdecydowanie dla wszystkich naszych koni, bo zgaduję, że na wszystkich używamy pewnie to klasyczne. Dobra, zahaczymy o sklep, pojedziemy do Madeline, spytamy się o nasze, yy, o naszą klacz w ciąży, właściwie jak tutaj z nią dalej postępować. I czy właściwie czy mamy ją z powrotem dać do stajni? Czy jak to teraz działa? Czy, czy tam je zostawić dalej? Ale właściwie to chyba jak z tego co rozumiem, to to miejsce chyba jest tylko... O, zbierzemy sobie te rzeczy. Chodź, piesku, zbierz nam to proszę. Zbierasz? Zbierasz. Super. Czy to jest jakby tylko miejsce na to, żeby jednak doszło do tego rozmnożenia, a reszta, reszta jest nieważna? Nie wiem. No dobra, przypniemy cię, kochany. Zobaczymy, co tam w sklepie dzisiaj ciekawego. Co to jest za siodło? To jest Light Brown Fur Saddle. Bardzo ładne, powiem wam. To jest westernowe, ale bardzo ładne. Eee, tutaj kantarek. Czemu ten koń się tutaj tak stoi dziwnie? Dobra. Latarnia, derka. Mm. Nie ma żadnego ogłowia. Jest tylko, znaczy no, jest to wyścigowe, ale chyba niekoniecznie to do mnie przemawia. Także chyba dzisiaj nic nie będziemy kupować. E, pojedźmy sobie w takim razie po prostu do Madeline.
I zobaczymy, co ona ciekawego nam zaproponuje. I co w ogóle nam powie właśnie. A potem pojedziemy do tej Aiszy i widzę, że mamy dwa questy w sumie z tym guanem. <laughs> Jeden z guanem, a drugi z y, marchewkami, także... Dobra, jesteśmy przy Madeline. Questik. Och, Aurora. Y, byłam taka podekscytowana, gdy usłyszałam od Liama, że zbudowałaś miejsce do rozmnażania. Nie mogę się doczekać, jak zobaczę małe źrebaki biegające po twoim rancho. Ale zanim to zrobimy, pomyślałam, że dam ci troszeczkę dobrych rad y, o troszczeniu się o źrebne klacze i zajmowaniu się źrebakami. Gdy już sparujesz swoje konie w padoku do rozmnażania, klacz będzie w ciąży przez siedem dni. W tym czasie klacz ta nie będzie mogła brać udziału w żadnych zawodach, ani zostać sprzedana w domu aukcyjnym, więc planuj, którego konia będziesz rozmnażać. Po siedmiu dniach twoja klacz y, urodzi i zacznie wychowywać źrebaka. Będzie mogła wtedy znowu uczestniczyć w zawodach, ale nie będzie mogła zostać sprzedana aż do czasu, w którym źrebak urośnie. Gdy źrebie będzie, gdy, <laughs> gdy źrebie się urodzi, zostanie w boksie razem ze swoją mamą przez siedem dni, aż do czasu, gdy będzie młodym dorosłym i będzie potrzebował więcej przestrzeni. Tak jak karmiące klacze, źrebaki nie mogą także zostać sprzedane. Po prostu nie wyobrażam sobie, jak można by je było rozdzielić, gdy nadal jest taki mały. Oczywiście, jeżeli twój źrebak będzie starszy, będzie mógł zostać trenowany, będzie mógł brać udział w zawodach, a także zostać sprzedany na aukcji, tak jak twoje inne konie. Wiem, że to jest dużo informacji, ale nie martw się. Jestem pewna, że wszystko pójdzie gładko. No dobra. Pogadaliśmy z nią, wszystko wiemy. Kurczę, jestem pod wrażeniem, powiem wam. Yy, o, piesek. Że te tłumaczenia idą mi powoli coraz lepiej, także nie jest źle. Teraz to tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie była Aisha. Bo jej właściwie totalnie nie pamiętam. Eee...
Co tu w ogóle? Sunday Chill, Desert Rose. Nie mam zielonego pojęcia, powiem wam, tutaj ta gra jest jeszcze tak... Ach, mamy zaznaczone, że tutaj będzie nowy źrebak, to będzie festiwal. Yy, gram już w tą grę już jakiś czas, a powiem wam, że nadal <laughs> nie jestem w stu procentach, yy, w stu procentach ogarnięta w tej grze. Moment, ona chyba nie była w Lupine Meadow. Czy ona nie była... Gdzie my byliśmy na początku? W Crystal Lake byliśmy? Nie. Moment, Aisha, Aisha. E, tu jesteśmy my. Kurczę, jeżeli pojadę źle. Nie, no najwyżej jakimś snakiem nakarmimy naszego konia, bo powiem wam, że dosłownie nie pamiętam, gdzie ta Aisha była. Już chyba w poprzednim odcinku się zastanawiałam, gdzie ona właściwie mieszka. Dobrze jadę? Dobrze jadę. I nadal nie pamiętam, gdzie ona mieszka. <laughs> Tutaj był Crystal Lake. Czy my tutaj wjeżdżaliśmy? Nie. Do Crystal Lake'u nie wjeżdżaliśmy. To gdzie my wjeżdżaliśmy? My wjeżdżaliśmy na pewno... Nie, do Lupine Meadow. Dobra. To może w Lupine Meadow ona była. Bo kolejne miejsce było... Eee, jeszcze raz zerknijmy. Kolejne miejsce było jakby do zwiedzenia z naszej farmy. Także to tam było. A wydaje mi się, że ona właśnie chyba była w tym pierwszym miejscu, które zwiedzaliśmy, czyli na to wychodzi, że Lupine Meadow. Kurczę, ale naszemu koniowi się szybko kończy, wiecie co? Dajmy mu może już teraz jakiegoś snaka. Mamy karotkę, jabłko dwadzieścia pięć. I właściwie nic więcej. Dobra, damy mu jabłuszko. Trochę, trochę lipa, pokanterujemy sobie tam. W ogóle już jak wjedziemy i będziemy widzieć mapę, to przynajmniej się mniej więcej zorientujemy, czy ona tam faktycznie była, czy nie była. Jeszcze nigdy, jak w sumie gram w tą grę, to jeszcze nigdy mi się nie skończyła energia na koniu. Ale no, hmm, może to będzie pierwszy raz. Bo jednak nasz meteor nie jest zbytnio wyszkolony. No ale dobra, zobaczymy. Lupine Meadow. Zerknijmy na mapę. Fresh Market. Tak, tutaj jest Aisha. Dobra, dobrze trafiliśmy. Czyli musimy pojechać w prawo i po prostu y, pojechać w lewo. Ojejku, nie w prawo. W lewo i pojechać na y, tutaj ten market, gdzie ona będzie.
To się jechało gdzieś tutaj. Czy tutaj jest bardzo stromy brzeg i nie zjedziemy z niego? Czy zjedziemy z niego? Zjedziemy. No nasz koń już naprawdę jest na małej ilości energii. Ale będzie dobrze, będzie dobrze. Najwyżej w kłusiku sobie wrócimy do domu. <laughs> Czy ona jest gdzieś tu? Ona chyba jest gdzieś tu. Oj, chyba trzeba będzie w kusiku wrócić. Dzień dobry. Mm. Halo? Czy ja jestem w złym miejscu? Wbiłam do kogoś do domu. Okej, okej. Chodź, koniu. Chodź, biegniemy. Teraz ja jestem szybsza niż ty. <laughs> O, cudowne. Patrzcie, jak ja sprintuję. Kurczę. Jakie ładne tu konie są. Jejku, nie mogę się doczekać też, jak będziemy mieć e, dostęp do jakichś dzikich koni z takimi ładnymi maściami. No po prostu ten jest przepiękny. Ten też jest przepiękny. O! Dobra. Aisha, Aisha. To jest jakiś traveler. To jest Aisha. Dobra, mamy dla ciebie dwa zadania. Wow, nie musisz mi pokazywać już. <laughs> Na początku myślałam, że to będzie o marchewkach, ale <laughs> mogę wyczuć już to końskie łajno yy, mile stąd. <laughs> To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Mam cztery recepty na nawóz, które mogę ci dzisiaj nauczyć. Yy, wszystkie z końskim łajnem jako podstawowy składnik. Plus dodatkowy składnik dla każdego z nich. Nie przejmuj się, nie będziesz musiała tego wszystkiego zapamiętywać. Napiszę ci je na papierze. Dzięki temu zawsze będziesz mogła na nie spojrzeć ze swojego ekwipunku. Dobra, i drugi quest. O, te marchewki wyglądają ładnie. Nie przejmuj się, <laughs> nie zabiorę ci ich. Jestem pewna, że twoje konie będą dużo bardziej zadowolone z nich niż ja. Tutaj mam troszeczkę dla ciebie nasion marchewek. Ale już <laughs> więcej na, za darmo nie dostaniesz. Muszę tutaj prowadzić jakiś biznes. Jeżeli potrzebujesz więcej miejsc na farmę, żeby je zasadzić, yy, musisz porozmawiać z karpenterem, <laughs> jeżeli chcesz yy, powiększyć swoją farmę. Ale nie ma pośpiechu. Te nasiona zawsze mogą poczekać na kolejny sezon. No dobra. Czyli tak, ją też ogarnęliśmy. Jejku, ten koń jest przepiękny. <gasps> Przepiękny.
Dobra, Meteor, nie słuchaj tego, ale no niestety ty nie jesteś taki ładny. <laughs> Dobra, musimy teraz jakoś dotrzeć do naszego domu. Myślę, że takim spokojnym kanterkiem chyba damy radę. I zasiejemy te marchewki, a także zobaczymy, co tam u naszych koni w ogóle słychać. Przeniesiemy je do stajni. Na spokojnie, żeby sobie już w stajni odpoczęły. I właśnie zobaczymy, co tam dalej się będzie działo. Może byśmy wzięli udział w jakichś zawodach, ale no już, już na pewno nie na nim, chociaż chciałam też troszeczkę go jednak podszkolić. Ale myślę, że tak naprawdę u niego no to już jest sprawa dzisiaj przegrana. Gdzie już są wyjazd? Chyba tam. Dobra, zbierz to proszę, piesku. Zbierzesz to? Wszyściutko? Dobra, super. Dobra, pokanterujemy ile możemy i będziemy się martwić później. Kurczę, ale super, że nasza klacz jest w ciąży. Nie, no to po prostu ekstra. Bardzo mnie to cieszy. I no nie mogę się doczekać tego źrebaka. Ciekawa jestem, jak właśnie tutaj wygląda dziedziczenie. E, dziedziczenie maści i tym podobnych właśnie wszystkich odmian i tak dalej. Także zobaczymy. Chyba już sobie pokusikujemy. Chyba nawet zdecydowanie sobie pokusikujemy. Czy jak on kłusuje, to traci też energię, czy ten pasek się nie rusza? Chyba się nie rusza. Kurczę, już sama nie wiem. Chyba się nie rusza, chyba jest okej. Także zrobimy sobie spokojny, bardzo spokojny spacerek do domu. Na szczęście jest już bliziutko. Puścimy go na łąkę i zajmiemy się naszymi dwoma końmi. Też w sumie by wypadało je puścić na łąkę tak naprawdę. Już tak blisko, już tak blisko, już prawie jesteśmy. Prawie jesteśmy. Już ta brama po prostu już się do mnie uśmiecha. Leć, leć, meteorku, leć. <laughs> Jesteś wolny. Dobra, zobaczmy teraz. O, piesku? Gdzie jest nasz pies? Mm. Dobra, znajdzie się. Chodźmy po nasze koniki. Jak rozumiem, mogę je już spokojnie stąd wypuścić. O, jest nasz piesek.
O, Boże, jak się cieszę. Super, nie no super. O. Po prostu... Ale bym cię wyszczotkowała po tym wszystkim. <laughs> No naprawdę. O, kochaniutki. Uwielbiam po prostu. Uwielbiam tego ogiera. No jest jednak moim pierwszym tutaj koniem w tej grze. Oj, naprawdę po prostu, no jestem zachwycona nim. A jak tam nasza klaczka w ciąży? Jak tam Little Spring? Jak tam kochana? Boże, ją też uwielbiam. Wszystkie nasze konie po prostu uwielbiam. Meteorek, Precious Desert, Little Spring, no po prostu cudowne. Nie chciałabym się z żadnym żegnać, jeżeli chodzi o sprzedawanie, także mam nadzieję, że będą u mnie już na stałe. Pregnant Mare. Oj, ten brzunio! <laughs> No, no nie miałam takiego brzunia przecież. Jejku, ale super. Nie, no bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że nasza klacz jest w ciąży. Już jesteś perfekcyjnie czysta? Nie, tu jeszcze jakiś był. Brzuszek czysty. O, tutaj dupcia. Udko, udko. Dobra. Chyba jest okej. Nie, no strasznie się cieszę. Strasznie się cieszę, po prostu niesamowicie. <laughs> Dobra, mamy jeszcze trochę czasu. Myślę, że można by zobaczyć, co by tutaj... Ach, mieliśmy te marchewki zasadzić. Precious Desert ma wszystkie trzy wstążki, więc nim tutaj... No dlatego najbardziej to chciałam tym meteorkiem troszeczkę pójść na zawody. Ale widzę, że to nie jest takie łatwe. Myślę, że pójdziemy sobie po prostu naszym, e, naszym Precious Desert, porobimy troszeczkę zawodów, żeby zarobić kasę. No i tak naprawdę moim głównym celem jest oczywiście powiększanie naszej stajni, żeby mieć więcej koni. Bo z tego co wiem, to są w tej grze też dzikie konie. I te dzikie konie właśnie, zerknijmy sobie, zerknijmy sobie, tutaj mamy nasze recepty, tu jest nasz ekwipunek. E, mamy na chorobę, a bo tu mamy tylko medicine, a nie, są też, okej, są tutaj też cztery na fertilizery. W sumie to może shield, lucky. Hmm, to widzę, że jest takie najłatwiejsze. I on teraz nam wskoczył tutaj?
Eee... Dobra, spróbujmy zrobić dwa. Oj, nie to. I w sumie od razu użyjemy tych e, nawozów. Zobaczymy, czym ten Swift się charakteryzuje właściwie. Swift Fertilizer. Eee... Aha. O jeden dzień przyspiesza po prostu. No dobra. Możemy sobie użyć. Nie ma co chyba na wszystkich. Ale tak, zerknęłabym znowu notatki. Tutaj można sobie samemu pisać. Questy, kalendarz i właśnie, tu jest zakładka Wild Horses. No i to też jest dobre pytanie, jak to tutaj będzie działało. Wydaje mi się, że nadal jesteśmy za malutcy w tej grze, że tak powiem, żeby jeszcze się takimi rzeczami przejmować. Ogólnie gram już to jakiś czas, a naprawdę powolutku, ale to może dlatego, że gram sobie po jednym dniu. Nie chcę, że tak raszować tej gry, to jest taka chillowa gierka w sumie, że aż tak bardzo nie chcę się nie wiadomo jak długo. Gdzie my wysiedliśmy? A, wysiedliśmy tutaj. E, nie chcę jakoś bardzo y, przyspieszać tego gameplayu. To jest naprawdę taki spokojny gameplay, że ja bardzo <laughs> chętnie po prostu sobie w tą grę będę spokojnie grać. Także myślę, że nie ma co się śpieszyć. Pojedźmy zrobić jakieś wyścigi. I tak naprawdę mamy siedem dni aż do porodu. Hmm. Coś trzeba będzie się czymś zająć. Zobaczymy gdzie w sumie też, gdzie nas fabuła pociągnie. I może byśmy zarobili właśnie na jakieś upgrade'y. Nie pamiętam, jaki tam był najbliższy, że tak powiem, nam upgrade. O, trzeba by się przejechać do niego, ale to już chyba nie dzisiaj. Dzisiaj myślę, że porobimy te zawody i właśnie będziemy się zastanawiać, co dalej. Ale już coś czuję, że po zawodach to już będzie właściwie czas tylko na spanko. <laughs> Dobra, no najlepsza kasa jest w sumie w Pine Forest, także myślę, że tutaj sobie ogarniemy. No i fajnie było powygrywać to, żeby właśnie jak, naj, jak najwięcej zarobić jednak. Boże, już zapomniałam, jak ten wyścig wygląda. Czy ja go robiłam raptem raz? Tak mi się wydaje. O, może to, może być raz. <laughs> Mógł to być tylko jeden raz. Zdecydowanie, bo niezbyt pamiętam w ogóle tej trasy.
Kurczę, jak się skupiam. Już, już yy, nie zrobię skuchy. <laughs> Mam nadzieję. Obym nie wykrakała. Jest dobrze. Mamy mniej niż minuta. To chyba całkiem dobrze, tak mi się wydaje. <laughs> Dobra. E, trochę nam energii jeszcze zostało. Myślę, że damy mu... A, damy mu jabłuszko. I możemy sobie wziąć udział w tych zawodach jeszcze raz. Pine Forest, Beginner. To zarobimy tak dwa i pół tysiąca na ten dzień, plus ten bonus za pierwszą wygraną dnia dwieście pięćdziesiąt. Także mamy te dwa siedemset pięćdziesiąt dziennie, to chyba nie tak źle. Chyba nie tak źle. Boże, znowu się skupiam, przez co nie mówię. <laughs> Pełne skupienie po prostu tutaj mam. To będzie bezbłędny przejazd. Zobaczycie. Powinnam to powiedzieć i od razu skusić gdzieś. <laughs> Ale nie, no może się uda. Jest dobrze. Ostatnia prosta. pięćdziesiąt cztery sekundy. Kurczę, to nasz rekord chyba. No, mamy już osiemnastą. Precious Desert zmęczony. Ach. No powiem wam, że to był dzień naprawdę z dobrymi wiadomościami. Szczególnie właśnie o ciąży naszej Little Spring. No to to w ogóle bardzo dobra wiadomość. Nasz Precious Desert też zostanie w takim razie ojcem. Czy ja wjechałam na kurczaka? Chyba wjechałam na kurczaka. No, nasz Precious Desert zostanie ojcem, także też się mega cieszę z tego powodu. No i zobaczymy, co za dzieciątko im wyrośnie. <laughs> Pojedziemy sobie na rancho, ogarniemy wszystkie konie z powrotem do stajni. Zobaczymy też jednocześnie, bo w sumie one nie były rano przecież w stajni, więc nie wiem, czy one mają słomę rozłożoną. Trzeba będzie im sprawdzić. I zaraz wszystkie konie zwołamy z powrotem właśnie do stajni.
No, kochaniutkie. Naprawdę mega kochane. No dobra, zwołajmy je wszystkie. Mm, send all to stable. A macie sianko. Tylko tak, bo wy nie dostaliście dzisiaj... A wy nie dostaliście w ogóle dzisiaj jedzonka, prawda? Tylko czy to już teraz coś da? Nic już im to nie daje właściwie. Tak naprawdę. Bo to już jest pod koniec dnia. Zobaczmy sobie naszą kochaną. Ojejciu, no po prostu cudowna. Jak jej ten brzuszek wystaje. Jejciu. Ah, mm, co ja miałam jej zrobić? No o, zobaczcie po prostu ten brzunio. Mm, no jest naprawdę cudowna. Po prostu cudowna. Bardzo się cieszę z naszych koników. No i co? I chyba idziemy spanko w takim razie. Także dzięki wielkie wszystkim za oglądanie kolejnego dnia w Ranch of Rivershine. Myślę, że teraz właściwie jesteśmy jeden dzień przed Wigilią. Także no ja jutro nie będę wrzucać filmiku. E, w przerwie świątecznej generalnie wyjeżdżam na kilka dni, także też mnie nie będzie. A później zobaczę. No mam nadzieję, że będę mieć czas, żeby nagrywać. E, także ogólnie chciałabym życzyć wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, żebyście sobie odpoczęli w tej przerwie świątecznej i dobrze spędzili czas na po prostu relaksie, spędzaniu czasu z rodziną, ze znajomymi, czy nawet po prostu na samodoskonaleniu się i po prostu, e, odpoczywaniu tak naprawdę i właśnie takiej relaksacji. Także róbcie to, co kochacie, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie wszystkim za oglądanie i papatki. Pa, pa!